Dzień dobry, dzisiaj zagram sobie w, w grę podobną do toilet Tower Defense, która jest mega popularna i tą Clockwoman ja jej wcale nie wylosowałem. Ja jej nie wylosowałem w ogóle, tylko dała mi jakaś osoba, która prawdopodobnie jest bardzo miła, albo jest po prostu moim widzem, możliwe, ale nie wiem czy o! Przecież jak masz podobnie, podobny outfit do mnie. Mimo że jestem wysoki. Nie wiem, powinien się chyba na jakieś badania iść, żeby się skurczył w końcu. Dobra, mam pięćset coinów, ale naprawdę ja chciałbym wylosować Scientist Cameramana z Crate'a za tysiaka. O. No co mi da za Clockwoman? Bazooka Cameraman go jest ciężko postawić, bo go miałem i go usunąłem, bo go prawie się w ogóle nie da postawić. Ale otwórzmy sobie tak na początek Epic Crate'a. No, został coś ciekawego. Albo coś dobrego wylosowałbym. Oj, gówno. No w sumie Large Cameraman możemy go chyba sprzedać. Możemy jeszcze Rocky Crate'a otworzyć. Okej. I bardzo dziękuję temu ziomkowi, który dał mi Clockwoman. Oczywiście pozdrawiam na odcinku. Yy, dobra, jak, ja, jak osoba, która yy, tego, która dała mi tą Clockwoman jest moim widzem, to niech napisze w komentarzu, pozdrowię całą twoją rodzinę, ziomuś. Pozdrawiam całą twoją rodzinę, dzięki za Clockwoman. I to poza tym dałem swoją najmocniejszą postać, która zadawała sześćset damage'a i była z tego jakiegoś limitowanego koła. Ale już... O, dawaj P V P to ze mną, ziomek. Ale ze mną to na pewno nie wygrasz. A, ja, a jak jesteś mocny, to mam już przesrane. To jest dopiero dwie minuty odcinka i już pewnie prawa autorskie będą na moim kanale. O, dobra, stawiamy ją. Oglądałem przed chwilą Mereza, jak grał w tą grę, więc postanowiłem, że też ją nagram. I ziomek, naprawdę, ty żeś... Ziomek, ty żeś tylko T V Mana postawił. Ziomek, ja już z tobą wygrałem. I wiedziałem, że u Mereza, M R S losował, dostał tą Clockwoman od widza czy od kogoś tam innego. Ja już po prostu dawno nie oglądałem Mereza. To jest dwa tygodnie nie oglądałem. Mm, proszę bardzo, ona pewnie będzie miała jakiś pistolet, ale na razie to ma jakiś berecik i jakieś... Nie, ma pistolet tutaj. Taki złoty i naboje są. Ale często nie może jej trafić, więc to chyba ze mną też tak będzie. Ziomek, ty w ogóle coś postawiłeś? Jak chcesz, mogę ci coś ciekawego zlespić. Chciałbym mu tego gnoja zlespić. O tak!
Nie mogę. <laughs> Dobra, ulepszamy ją za czterysta i tysiąc pięćset będzie biła. Ej, ona mocna jest! Czy ona nie jest wcale słaba? Ona jest zajebista! Dobra, kupujemy mu policję. I kupmy mu jeszcze y, dwa y, skibidi. W sumie to trzy. W ogóle on mi coś kupuje? Nie, on mi nic nie kupuje. Mi te bacony y, y, tego. Te bacony mi kupuje. Tym, tyry, tym, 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 tym. Jak widzicie, widzowie, zmieniłem skina. Teraz miałem króliczka, który był limitowany z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i też jest Szarkuś, on był na święta w, w tamtym roku. A te były do wygrania na jakiejś mapce, coś takiego. No i ten skin mój teraz jest bardziej wartościowy, chłopie. Um, dobra, zlespmy mu policjant. Albo nie, zlespimy mu od razu hakera. Hakera chcę mu zlespić, ale mu utrudnię grę. Ziomek to od razu przegra, jak zlespię hakera. <laughs> Dobra, weźmy ziomkowi, nie utrudniajmy życia i zlespimy tego tylko za tysiąc dwieście. To mi dużo i tak zadaje. A tego gnoja chcę zlespić. Ja chcę go zlespić, tylko szkoda, że nie mam farmy. O, i już powoli się zaczynają, nie mogłem jej trafić. No, no nie, mam teraz problemy, nie będę mógł jej trafić. Ziomek już pięćdziesiąt H P dostał. Um, nie wiem, czemu postawimy tak daleko. Dobra, weźmy tutaj, zlesmy yy, bazuka mena. Ona pewnie to będzie gówniane miejsce, więc poczekajmy, aż będzie. O, proszę bardzo, i teraz mam idealne, zajebiste miejsce na helikoptera. O, będzie tu napieprzał. <laughs> Dobra, weźmy ziomkowi, zaraz utrudnimy życie i zlespimy mu. To nie jest fajne, zalećmy mu tam toilet. Ja chcę mu go zlespić, ale oczywiście nie utrudnimy ziomkowi życia. Aha, już mnie kusi. Ja chcę go już, ale nie, jeszcze się powstrzymam. Jeszcze się powstrzymam. Mogę go sprzedać i ulepszyć Clockwoman, ale na razie nie. Okej, to sprzedaję was i idziemy do lobby. Naprawdę bardzo łatwa gierka, to jest pięć minut odcinka, tu się tyle dzieje. Jak ostatnio sprawdzałem na kanał me... O, właśnie Added Clockwoman do mojego ekwipunku. Okej, co tu ciekawego jest? O, ona jest nowa. Added Uskot P V P, ale gdzie mam go u, u tego użyć? O.
Gift. Z osiem minut. Daily to jest mój drugi dzień. Ej, tylko weekly? Monthly. Daily. Play a co-op game. Okej, Defended tysiąc toilet. Trade pięć player, czyli jeszcze do trzech osób muszę trade'a wysłać. Do kogo by tu wysłać? Może do ziomka, który mi dał. Friendly, o, tylko ja myślę do tego ziomka, co mi wysłał. Dobra, weźmy tego gigaczada. Co mi da za Clockwoman? A to tylko dla zadania, no bo ja może coś da. O, ale gówno. Dobra. I historia. O, dobra. Lo, LOL Hammer. Albo wyszukam. L, O, Sie. O, dobra, to jest chyba on. Love D J i Kolos. Wys... Dobra, weźmy, dajmy tego Gigisa albo do niego. Proszę, daj mi coś ciekawego. Albo chociaż przyjmij trade'a i od razu wypierdziel. Ja naprawdę też sobie wykonuję te daily, ale... Wyślij mi trade'a. Dobra. O, to mi dasz za... O. Pięć koła na zadaję, ale to sekunda, to się nie opłaca. A, o, e, no nie wiem. Nie, ziomek fajnego trade'a mi da się, no, no, no nie opłacało mi się to chyba. A, zarażony na trade jest. Chociaż ty... Nie od razu odrzucę. Siema! <laughs> Jaki słodziutki. Dobra, co mi da za Clockwoman? Właśnie, co mi za nią dasz? Mhm. Gówno! <laughs> A nawet nie widziałem, co on dał. Ale mamy, mamy quest. Yy. A, czyli to trzeba takie prawdziwe trady. Dobra, co mi da za Clockwoman? Jesteś w ogóle... Czego chcesz, Freddy Fazbear? No, dziękuję. Jest to w ogóle jakiś Polak? A jest Ukrainiec? A to nie, Ukraińców to nie lubimy. Um, weźcie chociaż jakiegoś Polaka znajdźcie. Um.
Zajebiście. Super. pięćset winów ktoś ma. pięćset wave'ów. Ale to już nie ma. Hmm. Ile ktoś ma najmniej winów? trzysta trzynaście. trzysta trzynaście. Nie mam jednego wina. X D. I dziękuję oczywiście za tą klokumę, no. Do, yy... A kogo to <laughs> w ogóle fajnie, że ta historia jest. A ten? A, to, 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 to ja się zgodziłem i go od razu sprzedałem. Mm, trade. Historia. I ja właśnie na niego bardzo w ogóle dziękuję, ziomek, za w ogóle coin da się dawać, zajebiście. Gra. O kurna. Dobra, gramy, tylko żeby miał trzysta coinów. No kurna. Akurat w takim momencie. Eee, średni. Albo nie, fast moda nie bierzemy, bo wtedy te skibidi będą szybsze, ja sobie tego nie życzę. Żeby one były szybkie jak cholera. Ja myszkę teraz w dziwny sposób robiłem. O, akurat trzysta dolarków mam. Czyli medium, e, postawmy sobie Clockwoman, subcio i dupcio. Gucio, możemy jeszcze zrobić dalej. Gucio! Gucio, pusio. Gucio, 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 jestem wielki Gucio. <laughs> X D. A nie wiem, czy Garry's Moda jeszcze kiedyś nagrać, bo ja mam chyba tylko dwa odcinki z Garry's Moda. I to było wtedy, kiedy nie miałem jeszcze miniaturek, a nie długich filmów. Czy może widzowie zrobimy drugi odcinek tylko z oryginalnego Toilet Tower Defense'a, bo jak większość widzów oglądało ci ty, ty, tych starszych widzów, to, co już są prawie od początku yy, kanału mojego, to na pewno wiedzą, że nagrałem jeden odcinek z Toilet Tower Defense, który ma jakieś kilka wyświetleń i ma jakieś piętnaście dziesięć minut. Nie wiem ile ma, ale chyba z piętnaście minut max ma. A na tysiaka zadaję, to co te spidery to one gówno robią. No nie, nie powiedzą papa. Ciekawe, czy samą Clockwoman uda mi się wygrać w Toilet Tower Defense. Nie tym oryginalnym, bo tam jest jedynie Tytan Clockman, jak ostatnio sp- sprawdzałem sobie, ostatnio trochę grałem. Więcej tradowałem. Eee, więcej bekałem.
O fuck. Dziękuję. Ej, szybka jesteś. O cholera, jaka zwinna jesteś. I szybka. Teraz tysiąc pięćset. Papa, spiderki. Przyja na Endless Modzie. I napiszcie widzowie w komentarzu, czy chcecie, żebym y, zagrał Endless Moda y, w tej oto grze. Podobnym do Toilet Tower Defense'a. Y, napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym zagrał y, Endlessa, tylko y, Clockwoman. A tymi postaciami ja sobie chyba mogę już sprzedać, bo one mi są niepotrzebne. Hmm, no w sumie sam Clockwoman chyba nie wygram, więc mogę sobie chyba je sprzedać, więc ja je sprzedaję chyba po odcinku. Albo po odcinku nawet sprzedam. Mhm. dziewięć wave'ów już skipnąłem, a już ani jednego H P nie dostałem. Zajebiście. Ja, jakie on ma fajne nauszniki. O człowieku. Oh yeah. Drożej masz. O cholera. Cześć, babo z krzyżówki. Dobra, nie będę tego śpiewał, bo tam prawa autorskie. Jak w sumie chyba są prawa autorskie, bo sobie dźwięku nie wyciszyłem. Super dla mnie. Zajebiście, Krystyna. Ech. Dobra. Super. cztery tysiące pięćset tam jest, pewnie ktoś mi na Discordzie coś napisał. Tym, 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 tym. W ogóle telefon sobie chyba idę wziąć. Nie idę po telefon.
Mhm. Dobra, jestem. No to, to nie wiem co, ja nie wiem co to zrobię. Hmm. To się na telefonie. No, proszę bardzo. Mogę jeszcze chyba ulepszyć, dobra. Ty, dużo ma leveli ona. Cztery levele ma. Już cholera. Okej. Nie wiem, stawiam chyba kolejną. Jeszcze trochę na telefonie pogram. Mam się nudzi jak cholera. W sumie to ja chyba mediuma wygram. Mhm. Mhm.
Mhm. No to, no to widzowie, to co? To, to jest już pay to, pay to win jest dla mnie już. No jest pay to win już. Nie, już to wygrałem. W sumie z wami toaletki słabe. Dobra. E, ją można sprzedać za cztery koła i to jest zajebiste. Dobra, więc... On się nas ściągnął. Ja pierdzielę. To jest, w ogóle nie sprawdziłem, co to jest za baza. Toilet core, a nie kamera core? O, jaki fajny, jaki fajny żetonik. Um, jak, jak widzowie, jak chcecie, możemy nagrać. E, jak chcecie, widzowie, możemy nagrać e, tego P V P moda z moim kolegą, który nie ma to wcale takiego samego ekwipunku. No, <laughs> w tą grę mam długo. To pewnie długo, odcinek będzie długi. Długo gram w tą grę, na jakieś dwa dni. Ale już mam taki ekwipunek, nie no. Tego akurat mi, e, tego, no mi dał. W ogóle jak ona jest duża, ta Clockwoman. Ja pierdzielę. A tego ziomka mi dał, y, tego. To mi dał. Kolega mi go dał. A tego to se, a tego dropnąłem. Mm, ale ja ich sprzedam już. Oż cholera jasna. O ja pierdzielę. Ale nie, duży zas-, zasięg ona ma. Więc zajebiście, bo chyba wygram. Nawet już przegrywając. Dobra, dawajcie ich. Dawajcie tych grubasków. piętnasta zero zero. O tej to ja zawsze do szkoły wracam. Okej, dobrze, że miałem na siódmą. Czyli pięć godzin w chacie jestem. Ciekawe. Jeszcze ostatni level, cztery tysiące pięćset, bo ona ma cztery... Tak, czyli są cztery levele. Dawaj! Co tu robi ten? Nie, to jest... Yy... Killy Walker trzy. Jakiś świąteczny. O, o cholera! Ej, serio ta Clockwoman się opłaca? Nie dość, że mi ziomek dał za friko, to się to zajebiście. Dobra, to jest chyba mój najlepszy moment w tej grze. Od dwóch dni. W ogóle ona jest mega wielka. Ona jest większa niż tytan chyba. Ona jest cztery metry. Ja pierdzielę. siedemset kasy to rundę?
A plus farma to będzie y, czterysta... cztery tysiące siedemset, bo można cztery farmy postawić. No chyba, że w tej grze da się cztery postawić, yy, znaczy trzy. No, znaczy, no może w tej grze da się trzy postawić, albo nawet pięć. O, ja, ja mi się wydaje, że można max trzy. Bo toilet Tower Defense można cztery postawić. A tutaj możliwe, że trzy da się. A chciałbym Mega Scientist Cameramana. Albo Santa T V Mana. Ja szkoda, że ona nie ma jakiejś supermocy zatrzymywania czasu, bo ja oglądałem Multiverse. O cholera, jasna, mutanty. O, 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 cholera jasna. Się napierdziałem. Się nasrałem. Napierdziałem. Na podłogę. O nie. Jestem the symbol wagi. Nie, nie. Dziękuję. Dobra. Nie, nie ma tego hajsu. dwudziesty trzeci wave. Ja to wygrał. Ciekawe, czy będzie, ciekawe jak wygląda boss toilet. No ja zostawiłem tylko samych ich. Dobra. Tak! Jeszcze tylko sto dolków. Dobra, teraz nie skipujemy, bo jest teraz wielki czas. Wielki czas na... No to bardzo ona, bardzo ona szybko bije. Mhm. Jest! I, i szkoda, że ona tego pistoletu nie używa. Fajnie by było. Dobra, stawiamy kolejną. Z... No, ale ona na pierwszym levelu ma duży zasięg, tylko stawmy ją jak najbliżej. Zajebiście. Okej. O! Armored Toilet, tylko one nie mają jetpacka, więc jest... A nie mają jetpacka. Cztery jetpacki. Nie wiem, która jest godzina. piętnasta cztery. O ja pierdzielę. Mega długi ten odcinek już jest. Więc pewnie zaraz będę wyłączał nagrywanie. Okej, więc...
Okej. Focus. Nie, może dzisiaj jeszcze Minecrafta nagram, jak buduję to miasto. Hmm. Ty, ale one mają daleki zasięg. Prawie nie dosięgły. Dosięgnęły. O, hacker toilet. Mega dużo H P on ma. Mega dużo ma. Okej. A czy ten hacker toilet nie jest bossem przypadkiem? Chyba nie. Dobra, czekam na bossa. Dawaj. Co to jest za jakaś... Ech. A i gdzie jest boss? Czyli ten haker był bossem. Aha, czyli wiemy, że samymi kobietami da się wygrać mediuma. O, ja pierdzielę, ale mi zlagowało grę. Ale mi laguje gra. Ja no bardzo chciałbym tego ziomka z tym telewizorem zobaczyć. Więc no co widzowie, tak ostatecznie otworzymy sobie jeszcze mm, kilka skrzyneczek. I oczywiście w następnym odcinku otwieramy godly skrzynkę. Wiem, że z tej skrzynki wylosowałem tego D J Mana. Wiem, że droga jest ta skrzynka, ale ja miałem tysiąc tych. I o, czekaj, co odbiorę tego pięknego. Proszę, wylosuj mi coś zajebistego. I tak! Exit. Nie, unit index? Co to jest? A to jest unitowe exit. Unit jest... Okej. Un... Balon Speakerman. A taki najsłabszy to można go tutaj znaleźć. A tego gościa gdzie można znaleźć? A. Ten jest fajny. W mitycznej, w godly skrzynce. Unit is limited. Tu i tu można go znaleźć. <laughs> Bambi Blocks, co to jest za postać? O, jest moja Clockwoman. Ona jest z mitycznej. Czekaj, z której? O cholera, to to już, już za daleko poszło. No i dobra, widzowie, możemy sobie jeszcze otworzyć jedną skrzynkę. Epicką. No i otwieramy.
Proszę, drop. Ale mi ciężko przyszło teraz. Dobra, i sobie teraz sprzedam te postacie, które mi niepotrzebne. W sumie więcej zarobię. Dobra, dziękuję. A, o kanel. Dobra. No i możemy chyba już kończyć ten odcinek. Nie.